Siemandero, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze złomowiskiem. Dzisiaj będziemy pakować złom i wywozimy, ale najpierw zajmę się puszkami. Jak widać, trochę tego jest, już jeden worek jest cały zapakowany. Zapakuję teraz drugi worek. No i prześliczne dwa woreczki puszek wylądują dzisiaj na złomowisku. Taki niepozorny czarny worek, a spójrzcie, co jest w środku. Aluminium i to grube. Nawet nie będę tego wszystkiego wyjmował. Ale tutaj jest... Ważyłeś to? Zważymy, a... ale będzie bardzo dużo.
Ja dwadzieścia, a coś tutaj.
Czekaj, czekaj, no.
dwadzieścia pięć.
Ja mówię, że ponad trzydzieści jest.
<laughs> dwadzieścia dwa.
Niemożliwe.
dwadzieścia dwa trzysta.
Ale czego ty nie...
dwadzieścia jeden powiedziałem.
Ale tu... Aha, stop panowie, bo tam nic z tego nie będzie. Bo...
Nie zważysz na takiej małej wadze.
Ważne, o, teraz.
Teraz jest dwadzieścia trzy sto.
No bo tam... Tam y, blokowało.
No.
Dobra, to już jest. To ładuj.
Nagrzewnica dwa kilo. trzy, co?
trzy osiemdziesiąt.
trzy osiemset. Na początku dwa kilo wskoczyło, potem przerobiło.
Ogrzewanie pieca centralnego ogrzewania.
trzy osiemset.
Miedziucha
Miedziucha. Miks.
cztery siedemset.
cztery siedemset.
Firmy
To to do kabiny. To i mosiądz.
Do kabiny. Mosiądz.
Piękny mosiądz mamy taki.
Ła.
I
Skąd ten mosiądz?
żółty.
No.
pieca gazowego.
No, dawaj panie.
O ile z trzy kilo będzie.
Zespół wodny.
Trzy dwieście.
trzy i pół nawet.
Ła, pięć dwieście.
pięć dwieście. Dobra, to ładuję.
Brawo.
Już zamykamy. Siemanderko, witam was. Zobaczcie, co tu przybyło. Zielona żabka.
Pan Żabka.
O.
<laughs> Pan Żabka.
Do menażerii.
Gdzie jedziemy?
Słoneczny legwan. Mrówka Z. Słoń trąbalski. Jaszczur. Pan Żabka.
<laughs> Jazor.
Azor. Kuba. Sylwan. I wujek z Murza Sigrest.
Też tam jest, też tam jest. <laughs>
No jo!
Czyli cała ekipa.
Cała ekipa jest w komplecie.
To my, złomiarze z Sandomierza.
<laughs> Ahoj, przygodo! <laughs> A pan Żabka jest od Maćka. Dziękujemy bardzo za taki piękny prezent. Pozdrawiamy.
Puścimy tego busa, niech jedzie.
O, bus nam prawie zajechał drogę.
Ale nie.
Ale nie, my grzecznie go puścimy.
Ale my go puścili, bo... O, Azoa jest nasz kebab.
<laughs> O, nasz kebab Azo Azora.
Azoa, nie? Czy Azoa? Azoa.
A nie Azora?
Nie.
Wilka bez oka.
To nie jest tylko Azora kebab.
<laughs> Nie, to jest innego Azora. <laughs> Wezyra. <laughs> Co ty tak te zwierzę...
A temu jaszczurowi jakby to paszczę trochę tak przygnieść, bo on tak nie, nie wyszczerzał tych kół.
Ale on taki już ma taki urok ma.
Nie, on musi być. Już musi taki być.
A może on się na żabę czai? <laughs>
Okej. Jak było dawniej tutaj.
No na murach tutaj y, są stare fotografie. A tutaj był złomik wystawiony. I czy ten złomik nadal tam jest?
Ale gdzie mu on zahamował?
Po prawej stronie
Jest. Coś wystawiony.
jest wanna, ale czy jest ten złomik, który stał?
To jest plastikowy.
Jest. Jest.
Ale dzisiaj nie kupujemy kebaba.
Znowu. Tylko co będzie znowu?
Dzisiaj pojedziemy do sklepu, gdzie się kupuje kiełbaski.
I kupimy?
Kiełbaski.
Brawo. Co tak, wujku, myślisz?
Nawet patrz, nawet baterię ktoś wyjebał.
Czy ty jesteś myślicielem?
Nie, no bateria umywalkowa, widziałeś?
No jest. Pobiał. Nie, tu jest do odzysku są rzeczy jeszcze. No i mamy urobek siedemset siedemdziesiąt było dzisiaj. Także dobry wynik. Trochę spadł złom znowu, cena złomu.
No, dostaliśmy złoty piętnaście.
No.
Mieszany złoty.
Ale i tak dobrze. Także ja jestem zadowolony i dziękuję bardzo za uwagę.
No i trzymajcie się ciepło, bo dzisiaj jest zimno.
No cię chłodno. Cześć.
Wszystkiego najlepszego.
Zdrówko!
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad. Rycerz ten nie zna strachu, dzisiaj spotkacie się z nim. To właśnie o nim będzie ten film, biada czynom złym. Wojuje słowem i mieczem, magiczną posiada moc.